Cześć, z tej strony EnnekPL i witam Was w kolejnym odcinku z serii Obczaj Moda i dziś w szalonym fartuchu naukowca omówię Wam modyfikację o nazwie Minechem wersji dwa kropka zero kropka zero Prerelease dwa na Minecrafta wersję jeden kropka cztery kropka sześć. I cóż ta modyfikacja nam dodaje do gry? Otóż dodaje nam możliwości chemiczne, tworzenia, bawienia się w chemika. I tak, co należy zrobić, by zacząć zabawę z tą modyfikacją? Otóż potrzebne nam będzie skraftować mikroskop, ten, który właśnie wygląda w ten sposób. Bardzo ładnie te wszystkie bloki wyglądają. Owa modyfikacja już wcześniej została napisana, ale nie została dalej, jak to się mówi, portowana na kolejne wersje Minecrafta i przejęła to jedna osoba. W tej chwili nie, nie dam rady podać niku, bo nie pamiętam, ale dowiecie się o tym z opisu filmu. No i dobra, przejdźmy do tego mikroskopu. Jak go skraftować? Otóż będziemy potrzebowali mikroskop lens kraftowany w ten sposób i kawałki żelaza plus glass pan, y, pane. W ten sposób otrzymamy mikroskop. Jego G U I wygląda w ten sposób i omówimy sobie go za chwilę. Dalszym blokiem, który jest dodany, jest to Chemical Decompressor. We wcześniejszej to był Unbonder, czy jakoś tam się tam nazywał. Crafting jego wygląda w ten sposób, już Wam pokazuję. Żelazo, redstone i manipulator, który craftujemy w ten sposób. I tak otrzymujemy nasz dekompresor. Kolejnym blokiem, który też dodaje modyfikacja, jest Chemical Synthesis Table. I aha, przepraszam, nie dodałem bloku. I jego crafting wygląda w ten sposób. Manipulator, tyle że z diamentem i redstone'em. Już Wam pokazuję, jak wygląda takowe G U I każdego z bloków. Dekompresor i table. Co będziemy jeszcze potrzebowali? W wcześniejszej wersji były próbówki. Teraz będą nam potrzebne e, glass bottle. Tak, tak. Możemy je skraftować w ten sposób e, z glass pane i otrzymamy trzydzieści dwie butelki. A uwierzcie mi, będzie potrzebna duża ilość tych butelek, bardzo duża. Mm, już sami zobaczycie.
I teraz tak, e, dodatkowo muszę Wam powiedzieć, że modyfikacja wymaga BuildCrafta, gdyż korzysta z jego energii. Te dwa bloki, Chemical, e, Chemical, Boże, te nazwy, Decompressor i Synthesis Table wymagają napięcia z BuildCrafta Minecraft Joule, co widać w tym, e, w tym całym G U I. Tutaj nam się otwiera informacje, może ile przechowywać, ile wykorzystywać, ile potrzebuje energii na item. Tutaj tak samo jest zasilane obecnie. Tu jeszcze energia jest przechowywana. Ona powoli tutaj spada. Oczywiście to się fajnie kręci podczas działania. To też zaraz Wam wszystko pokażę, o co chodzi. I teraz tak. Mm, co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować na przykład jakiegoś kawałka drewna i musimy zobaczyć w mikroskopie. Tutaj umieszczamy nasz item i sprawdzamy, co możemy otrzymać. Oczywiście tu otrzymujemy crafting związków chemicznych. I tylko tyle możemy informacji stąd dostać. Tak więc zabieramy ten blok, idziemy do naszego dekompresera, do którego wstawiamy blok i automatycznie zostanie on przerobiony, o ile jest zasilany, przerobiony na właśnie te, te związki chemiczne, które nam pokazał mikroskop. No i dobra, jeżeli będziemy chcieli uzyskać na przykład węgiel z tego, no weźmy sobie, rozłóżmy jeszcze. W ten sposób rozkładamy na poszczególne pierwiastki. I weźmy sobie to. I co możemy w ten sposób otrzymać? Idziemy do y, Synthesis Table i wsadzamy na przykład C, gdyż C jest znakiem węgla i możemy uzyskać oczywiście, o ile jest maszyna zasilana. Ja sobie włączę zasilanie. Zaraz, o, widzicie, jak fajnie to wszystko pracuje. Bardzo świetny blok. I teraz możemy zabierać jeden węgiel. W sumie, w sumie będziemy mieli, tu mamy trzy, trzy razy osiem, no to wiecie, dwadzieścia cztery węgla z jednego kawałka drewna. Bardzo, bardzo zyskowne, ale wymaga energii, więc nie myślę, że jest to overpower.
I tak, co możemy też za pomocą tego zrobić? Oczywiście ja tu sobie jeszcze rozłożę jedno. Jeżeli byśmy chcieli na przykład skraftować, skraftować, dajmy Birchwood. Sprawdzamy w mikroskopie, jak taki crafting tego Birchwooda wygląda w ten sposób. Ok. To bierzemy nasze buteleczki, właśnie te, bo w ten sposób otrzymalibyśmy Oakwooda, który był poprzednio, a w ten sposób otrzymamy Birchwooda. Jednym słowem bym powiedział, że jest to w pewnym sensie equivalent exchange, który nam zamienia. No nie, nie do końca, ale chodzi o same zamiany, e, zamiany itemów, bloków i tak dalej, i tak dalej. Tak, tak. I oczywiście teraz tak, e, możemy sobie zabrać. Butelki nam się zwracają w tym miejscu i jak wiadomo, buteleczki z powrotem sobie można przenosić tu do tego slotu, uzupełniać. E, oczywiście, jeżeli byście chcieli skraftować sobie diamenta, diamenta, otóż byś, będziecie potrzebowali dużo węgla. E, nie wiem, no może zobaczmy, zobaczmy sobie diamencik, zanalizujmy. Potrzebuje on cztery razy C sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery sztuki węgla. Czyli co potrzebujemy? Rozłożyć węgiel. Weźmy sobie takiego węgla, rozłóżmy. Na przykład dwa staki węgla. Coal. Jeszcze jeden stack. Chociaż nie, stack węgla i może gunpowder. Gunpowder też możemy rozłożyć na takie pierwiastki jak, no tak jak widzicie, K N O trzy, C i sulfur. O, świetnie. Wszystkiego można korzystać. Teraz tak, wrzućmy sobie. Ten węgiel nam się teraz będzie rozkładał, o ile będzie energia. Oczywiście tu energia zmagazynowana nam się skończyła, więc musimy odpalić silniki i nam maszynka się rozłoży. Węgiel, dobra, niech się to rozkłada. A ja przejdę pokazać, co możemy otrzymać. Możemy otrzymać w sumie najlepiej, jak pokażę Wam w N E I, ile możemy uzyskać pierwiastków chemicznych. Tutaj mamy informację, czy jest to związek stabilny, znaczy jest to pierwiastek stabilny, mamy radioaktywny. Przechowanie jego zadaje nam damage. To tu mamy O, wysoko radioaktywny, o, extreme, extreme, zobaczymy, czy jak wyłączę game moda, zacznie zadawać nam damage. Powinien zadawać. Zobaczymy. No, może jeszcze nie jest to do końca zaimplementowane. Zobaczcie na własną rękę sami. Tu mamy poniżej związki chemiczne. Jest ich, jest ich masa, które można rozkładać, składać i tworzyć z nich różne, różne, przeróżne itemy. Przykładowo możemy sobie stworzyć copper tin. Patrząc tylko w mikroskop, potrzebuje on S N dwa razy. Czyli będziemy potrzebowali poszukać jakiegoś związku, który daje nam S N. Albo copper C U przykładowo, co zawiera C U. C U zawiera lime blue dye. Przepraszam, light blue. No i sprawdźmy sobie light blue C U S O cztery. No dobra, to weźmy sobie też, może go rozłóżmy. Spróbujemy, a co nam szkodzi. Węgiel nam, nam się zrobi, będziemy potrzebować jeszcze cztery takie węgla, żeby zrobić tam cokolwiek. Ale ja bym chciał sobie teraz właśnie o C U S O cztery rozkładamy. Oczywiście będziemy potrzebowali jeszcze lime dye'a. Z, z purple, nie. To było purple albo magenta. Magenta też dawała. Tak, magenta też daje. Mówię, to jest bardzo przydatny mikroskop, bardzo fajna rzecz. Włóżmy, co tu mamy C U, S O, mamy dwa C U. Teraz polećmy sobie do tego i mamy koper. Z samych barwników przykładowo. Takich recept jest wiele. To odkrycie tego, co, co daje nam co, yy, i jakie, jakie recepty są właśnie w tym w mikroskopie, pozostawię Wam do odkrycia. To jest to świetna zabawa. Tutaj były przykładowo dane pierwiastki, jednak pokazałem Wam to w N E I. Tutaj mamy te związki chemiczne, które możemy oczywiście wypić. Większość z nich Da nam negatywny efekt, jak zabiera życie. To musicie sprawdzić. Większość z nich jest, daje po prostu negatywny efekt. Nether Star. To jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, co nam daje Nether Star. Ile pierwiastków jedna gwiazda nam może dać. H C sześćdziesiąt. Multum, multum pierwiastków. Oczywiście nie sądzę, by ktokolwiek pierwszą gwiazdę wrzucił od razu. No ale jak to się mówi, jeżeli chcecie ją skraftować, wcale nie musicie latać, biegać, szukać, tylko sprawdzić, jak wygląda jej crafting, pozyskać te wszystkie potrzebne przedmioty i gdy już będziemy mieli te przedmioty, wsadzić je właśnie w to miejsce. To miejsce skraftingować i będziecie mieli Nether Star. Tak więc tak, co mogę jeszcze powiedzieć o tej modyfikacji na temat instalacji? Instalacja jest bardzo prosta. Potrzebne jest jedynie Minecraft Forge na wersję Minecraft jeden cztery sześć zainstalowany do, oczywiście do pliku minecraft kropka jar i plik, ten cały zip Minechem wrzucamy do katalogu mods w katalogu, naszym katalogu kropka minecraft. Odpalamy i wszystko powinno działać tak jak, tak jak trzeba. Oczywiście modyfikacja też znajduje się na najnowszym D N S dwa kropka zero dwa, który mam teraz obecnie. No i tak, zapraszam Was serdecznie do skorzystania, spróbowania, bo mm, mam nadzieję, że jeszcze autor tutaj wiele rzeczy doda, stworzy. Na pewno stworzy. Na pewno będzie można kombinować y, z dużo większą ilością rzeczy. Nie próbowałem, szczerze Wam mówiąc, czy układ rur, wkładanie itemów i tak dalej tutaj działa. Nie wiem, może sprawdź... Nie, nie będziemy sprawdzać. Po-, sprawdzanie pozostawiam Wam. Jeżeli, jeżeli mm, podpięcie rur z BuildCrafta, wyciąganie i wkładanie będzie działać, napiszcie w komentarzach. A ja Was zapraszam gorąco do pobierania tej modyfikacji, testowania sobie, kombinowania i zabawy w chemika. Jest to naprawdę świetna zabawa. Tak więc, co? Z pola, z pola testowego pozdrawiam Was, laboratoryjny Enek kropka p l. Tak więc trzymajcie się i cześć.